Rybeniek sukces w tym tygodniu. Kochani, widzę, że ktoś w końcu wychodzi właśnie z tego marazmu, gdzie nie dał rady podjąć jakiejś decyzji i ktoś podsumowuje jakiś etap w swoim życiu i dzięki temu możesz zacząć budować coś nowego, bo pojawia się wieża, a wieża zawsze burzy to, co było zbudowane na słabych fundamentach i było Ci już w życiu niepotrzebne. Być może jakieś Twoje iluzje legły w gruzach i pięknie, kochani, bo to jest nam zupełnie do niczego niepotrzebne żyć jakimiś iluzjami i rzeczami, które nie są prawdziwe w naszym życiu. I dzięki temu pojawia się tutaj energia nowości, jest jakiś pomysł, jest jakaś inicjatywa, coś do Ciebie przychodzi, może być jakaś wiadomość, jakaś oferta, bo jest tutaj jakiś posłaniec i dzięki temu właśnie jesteś w takiej energii kreacji. Jesteś mistrzem manifestacji i kreacji właśnie własnego losu. Masz tutaj jako ten mag wszystkie narzędzia i zasoby do tego, aby spełnić swoje marzenia i wziąć życie w swoje ręce. I na tym polu, gdzie właśnie zburzyła Ci wieża coś, możesz zbudować coś zupełnie nowego i pięknego, kochany, bardziej kompatybilnego do Ciebie teraz, do Twojej energii, do Twojej przestrzeni. Pięknie, rybki kochane, kreujcie i malujcie swoje życie na nowo. Kochani, cudownego tygodnia Wam życzę i trzymajcie się!